Bardzo, bardzo pięknie witam na festiwalu Skrzypce pod żaglami. Organizatorem naszego dzisiejszego koncertu jest Centrum Kultury Kłobuk w Mikołajkach. Podziękowania kierujemy również do burmistrza Mikołajek, pana Piotra Jakubowskiego. Pięknie dziękujemy za gościnę w tym pięknym mieście. Pomysłodawczynią i kierownikiem artystycznym festiwalu Skrzypce pod żaglami jest Aleksandra Szwejkowska-Belica, z wykształcenia skrzypaczka, z zamiłowania żeglarz. Co roku żegluje na mazurskich jeziorach z całą rodziną, tak też jest i w tym roku.
W zeszłym roku wpadł nam pomysł, żeby stworzyć właśnie festiwal. Od razu nam się nasunął temat skrzypce pod żaglami, bo faktycznie te skrzypce pod żaglami przez wiele lat nam towarzyszą.
Grał dla Państwa kwartet La Primavera, a już za chwilę, brawo, brawo. A tamte te perkusyjne rytmy to wykonawcy kolejni. Już za moment tutaj na scenie chwila na zmianę dekoracji, taki moment technicznej przerwy. Przygotujemy scenę dla kolejnego kwartetu, kwartetu Jorgi. Część z Państwa zna ten zespół. Ktoś przed...
To będzie muzyka, która próbuje się wpisać w to, co tutaj. I teraz to, co będzie warto, że przyszliście i warto, że przyjechaliśmy, dlatego, że możecie klikać, możecie kręcić, możecie nasłuchiwać i możemy was zapewnić, że nie znajdziecie takiej muzyki i takich dźwięków, które